Może nawet i przyznałbym rację taksówkarzom w ich sporach z Uberem, bo z Uberem problem mają wszystkie wielkie miasta w Europie. No, z tym, że w wielu krajach państwo działa dużo sprawniej i szybko sobie jakoś z tym problemem radzi. U nas, gdzie przez 25 lat ustawodawca nie był w stanie określić, kto jest taksówkarzem, a kto tylko prowadzi przewóz osób, trudno się dziwić, że taksówkarze chcą szturchnąć jakoś władzę i zmusić je, żeby się problemem zajęły. Tylko sposób, w jaki to robią, jest skrajnie niemądry. Wielu warszawiaków, to już mniejsza z tym, że teraz przeklina taksówkarzy, bo przeklinało takich górników i rolników i stale będzie kogoś przeklinać, bo takie niestety jest życie w Warszawie. Tylko że akurat rolnicy czy górnicy nie są bezpośrednio od opinii warszawiaków uzależnieni. Ale jak mówię, to mniejsza. Największy problem polega na tym, że Uber bardzo sprytnie wykorzystał marketingowo protest taksówkarzy. Wielu warszawiaków dowiedziało się, że skoro taksówki strajkują, blokują miasto, to jest taka alternatywa, na dodatek tańsza, z której można skorzystać. I krótko mówiąc, chcąc zaprotestować, zrobili sobie taksówkarze w moim przekonaniu straszną krzywdę. Może warto pójść po rozum do głowy, zobaczyć, jak w dojrzałych demokracjach się działa, co zrobiliby na miejscu naszych taksówkarzy, na przykład Amerykanie, i oduczyć się sposobu działania sprzed lat, że kto ma jakiś problem, uwali się na ulicy, zablokuje przejazd, zastrajkuje i czeka, że władza za niego ten problem załatwi. Czasy się zmieniły i zresztą to jest generalnie dobre, chociaż może akurat nie dla taksówkarzy.